Patrzę, o kurwa, nie? On chce wejść do środka, nie tak szybko,
Uwaga, wbijam.
Co tu biega?
kurwa, raszuję na niego, nie?
O kurde, za, za mną, za mną, na zewnątrz ktoś strzelił do mnie.
Ja się...
Akurat wbiegałem.
Dostałem!
Uważajcie.
Dostałem, dostałem!
Skąd?
Nie wiem, Prymus, skąd to?
Ktoś jest na Zielonej Górze, tam gdzie ja kampiłem. Będzie miał lapułę.
Gdzie ty? Na zielonej, na
No,
Czy na
białej.
co jest kurwa?
Białej Górze?
Widziałeś, jaką w niego serię władowałem?
Ale umarł chyba, wiesz, zginął.
No umarł, ale kurwa on mi jednym strzałem zdjął, nie?
No mnie też, do mnie wbiegł, nawet strzału nie słyszałem, jak mnie zabijał.
A ty żyjesz?
A żyje.
Co tu się band- ktoś się bandażuje.
Ładuj.
Może...
Nikt nic nie mówi, to ładuj.
No dobra, ale słyszałem tylko. Jest zaraz za murem.
No to pilnuj tych drzwi.
Tak, bo oni tam we dwóch przybiegli.
Żeby was nie zamknęli w środku.
Zamknąć, zamknąć drzwi?
Adios, ja mam w swoim, ja mam w swoim ciele w plecaku sledgehammera. To można im rozjebać.
Ktoś musi pilnować tych drzwi.
No ja miałem piłę.
Możesz spróbować zamknąć i czekać, póki nikt nie otworzy.
Ale jak on zamknie, to oni zalukują.
No to co, mają
Hmm.
No i...
sledgehammera, drewniane drzwi. Drewniane drzwi rozpierdoli.
To nie są drewniane.
Ściany.
Aha, ściany.
No w sumie jak piłę wzięli, to mają piłę nawet.
Nie mają piły, bo te wszystkie ciała leżą w tym wejściu.
Aha, okej.
Ja ze dwóch.
Tam niezły lód leży w wejściu.
No kurwa, wszyscy tu popadali.
<laughs> Tyle ciał. No.
Lol. <laughs> Ej, tylko oni mają więcej wejść, pamiętajcie o tym.
Ty, mam klucz jakiś, zbiorę.
No właśnie, oni mają więcej wyjść.
Ej, uważajcie na gościa, który mnie zabił.
A gdzie on cię zabił? Na Białej Górze?
Ta. Jeżeli umie strzelać jak podobnie do mnie, to będziecie mieli problem.
Taki skromny.
No wiesz, zabił kilka osób, nie?
Cztery.
No.
Adios, gdzie ty jesteś?
Obiegam naokoło, bo oni tu więcej wejść mają.
Bo nie mówiłeś mi.
Ten koleś już zbiega z tej góry, już do mnie z M K moda ładuje.
Komo- do ciebie biegnie?
Tak, zbiega.
Wiecie, co by się przydało? Ciekawe, czy są pułapki. Kiedyś były pułapki.
<laughs>
Na niedźwiedzie, chyba nie ma tutaj na tym serwerze.
O, były.
Niedźwiedzie, no. A to nie, to na Orange chyba były, wiesz?
Ja to zawsze wkładałem je na remizie, siedziałem na górze, ktoś chodził na remizę i od razu padał. <laughs>
Potrzebuję kogoś, żeby tutaj zabezpieczył ten teren, nie? Więc biegnijcie tutaj, ile macie sił w nogach.
Bo jedźcie na rowerach, ile macie.
No ja jadę, dwa siedemset. dwa sześćset.
Ja się próbuję zrespić, może nie zlutował mojego ciała.
Zlutował chyba.
No.
Widzę go.
Kurwa, łokciem zahaczyłem drzewo.
Ma lapułę w ręku?
Zabij go, skurwysyna.
M K moda. Miałeś kojota?
Miałem.
Ten jeden ci prymus z auta nie wysiadł <laughs> czasami?
To zabij go, on ma mój lód.
Tak to wyglądało.
Czekaj, bo...
Gdzie z auta?
Helka leci.
No skurwysyn, jak on mnie tu widział. Skurwa niemożliwe.
Słyszę coś le...
Gara.
siedemdziesiąt metrów. Gdzie cię zabił, Gara?
E, tam gdzieś, gdzie był Norbert, z tej samej strony.
A, poza bazą, okej.
Bliż, tylko że już jest bliżej tego, lotniska.
No ale dobra, baza, tam w bazie ktoś jest jeszcze, nie?
Pierwsza linia choinek.
Do czego strzelasz?
Ninja, jesteś, jesteś jeszcze w bazie?
No jakiś gość przy tym chyba dostał. Koleś jakiś podbiegł do bramy. Potrzebuję szybko do kogoś, żeby tu ten przybiegł. I
No
No jedziemy.
pilnował.
zostaliśmy tu we dwóch. I mamy,
Ja już jadę,
O, dwóch teraz,
mamy do ogarnięcia
jestem na dole.
to light.
cztery bramy.
Dobra, light jest was dwóch, to i tak dobrze. Tu tam tak ciula nie wiem.
Nie wychodź, nie wychodź, Damian. Damian, wracaj, ja tu jestem też.
Kurwa mać, no
Zostańcie.
No szkury.
próbuję tego, żeby mnie zraszował. Szybko biegnij, jest przy drzwiach. Szybko, szybko, szybko. Będzie mnie chyba lutował. Zabiłeś go?
Tak.
Nie, zabiłem go ja, dobra.
Nie, ty go zabiłeś.
Ale ja go dobiłem.
Ze stu metrów?
Dobra, świetnie.
No i kurwa. Otoczyli mnie. Z- jest na górze.
Gdzie na górze?
Na budynku.
Schowaj się w rogu i czekaj, aż przyjdą. Mogą cię kurwa zamknąć, trudno. Dasz sobie
No
No już jedziemy.
radę.
dobra, ale mnie otoczyli. Mogą wbić i z tyłu, i z przodu. Z każdej strony.
Kurwa, wytrzymaj jeszcze chwilowo.
Bo sie- siedzę za samochodem.
Nie pytam.
Brama jest otwarta.
Ja mam już blisko, Adios, tylko musisz mi gdzieś e, powiedzieć, które drzwi są otwarte, żebym od razu mógł wejść.
Z tyłu, z- od strony tej bazy wojskowej, którą okradamy za każdym razem.
Z tyłu.
Aha.
Z tyłu, y, Radek, one są tak ukryte. Tak
Ja wiem.
Tak,
jest ściana
Ja,
choinka jest
w ścianie.
ja wiem, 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 wiem.
taka, no.
Kurde, szkoda właśnie, że granatów nie mam.
Otwarte są całkowicie?
W moim ciele jest on, adios.
Są otwarte.
Tak.
Adios, moje ciało tam leży, tam jest jeden granat.
W wejściu jest pięć ciał.
Dam, ro... Dam radę rowerem wjechać?
Ale nie ma tu w żadnym z tych ciał.
What the fuck? Czemu jestem na ten...
Nie rowerem, zostaw rower i ten,
W wulkanie?
Kurwa, nie krzycz, nie krzycz
przyjdź.
W środku?
tak.
No, w środku wulkanu mnie zespiło. Co za bzdura?
Wychodź.
No biegnę, biegnę.
Radek, jak będziesz po prostu pilnował tych drzwi tu z tyłu, to ja polecę tam. Do tego do gościa.
Czekajcie jeszcze chwilę, bo ja już jadę, pięćset metrów, czterysta.
Czekajcie, łatwo powiedzieć.
Gara, czyli nie zabijesz nam tego typa z moim lutem?
No ale Radek jest u ciebie, nie?
Nie.
Kurwa.
Jeszcze nie.
Aha, też jeszcze mogę.
Nie miałem tylko haczeta, nie miałem jak.
Kurde.
Po taką stromą górkę w tym wulkanie raczej nie podbiegnę.
A.
Ale nie ma tu granatów.
Rowerem wjedziesz.
Znaczy nie podrosnę, znaczy nie podjadę rowerem.
<laughs> To się zabij.
Bo chciałem rowerem jechać, ale mówię sobie, chyba <laughs> raczej nie da rady.
To się musisz zabić.
Ja tam wejść na tą górę mogę, tylko że to pół godziny zajmie.
A ty leżałeś, Militia, przy drzwiach?
Tak, tak, w przejściu, w tym przedsionku.
A, to w prze...
Ja też to...
Bo ty jesteś od zewnątrz bazy.
Nie.
Nie, ja, od... ja w środku siedzę.
Ja w środku w bazie leżę.
Aha, a na zewnątrz bazy jest ktoś?
No, e,
Ja jestem na zewnątrz.
Ale nie.
Radek, nie tam, nie tam, wracaj, wracaj, wracaj. To jest taka maleńka szczelinka tylko do przejścia.
Ej, czekajcie, dodajcie mnie do grupy.
Powiem ci kiedy.
Dodajcie mnie do grupy szybko.
Tu, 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 tu. Zaraz tu jest taka mała szczelinka.
No, ktoś
A, tutaj, tu
I na
może wysłać zaproszenie.
no.
piechotę, nie rowerem, na piechotę.
Wyślijcie.
Na piechotę jest.
Dobra. Pilnuj, pilnuj tam, nie, nie, wych...
Gdzie to ciało leży? Czekaj, czekaj.
nie wychylaj się, bo tutaj gościu kampi.
Dobra, tylko biorę tutaj, bo tutaj są broń, jak wiesz.
Ej, zaproszenie zróbcie.
Czyje to jest ciało w ogóle?
Bo ja jestem przy bazie i
Mil...
Biorę D M R.
nie wiem, gdzie oni są.
Militia tam leżał.
Jest granat. Ja to ja zbieram go.
Daj mi go.
No bierz granat.
Mam go. Gdzie, jak ci go dać?
Czekaj, dobra, wybiegnę.
O, prymus.
Jestem.
Zabiłem Ricardo.
Pleca, w plecaku go będę... Czekaj, a nie, nie ten.
Szybko, szybko, szybko.
Plecaka ci wrzucę.
Kurwa, gdzie jest ta baza? Tej bazy zgubiłem.
Już. Wrzuciłem ci już.
Dobra, mam.
No wiem, wiem, wiem. Tylko kurde tobie w plecaku grzebie.
Ej, kto jest tym szefem?
A chcę wyciągnąć.
Zaproście.
Za dużo kurwa ciał tu leży.
Gara zabity?
No, respię się bliżej.
O, podbiegam do was.
Kurwa, na której ja górze padłem? Pamiętam teraz.
Taka.
Chyba, że schował moje ciało jebane.
Przypuszczam, że zlutował, bo miał jakiś plecak też akurat właśnie.
No
Dobra,
To ja twoje
jakiś...
jestem.
wziąłem, chyba wziąłem twój...
To ja, to ja. To ja.
A czemu ci nie dodali do tego? Weźcie, dodajcie mi.
No mówię czwarty raz, kurwa, żeby dodali to. No i siekiera, siekiera tu jest! No kurwa, no i dzięki.
Gdzie siekiera?
No przy choince stoi. Macha tą siekierą.
Zabili cię?
I, nie, żyję jeszcze, zemdlałem, ale... osiem sekund.
Będę strzelał na oślep.
Z góry uważaj, uważaj.
Wstaw.
Ja leżę w choince, więc...
Tutaj jest jeden.
Już, już. Kurwa, ktoś do mnie strzela. Ej, jak oni tu są?
Siekiera pewnie.
Na, ty, na, tutaj stoi na skałce w środku. Na skale.
To ja, to ja na skalę.
Ty. To ktoś walił z góry z tego. Ktoś musiał się zrespić tam.
No tak.
Z wieżyczki.
Kurwa.
No, Red Easy nie było go wcześniej, musiał się tam zalogować.
On nie grał, Red I C.
No. On się tam zrespił.
Zalogował się tam.
No zalogował się, znaczy. No. Ach. Masz go?
Kto strzela w te drzwi? To...
Nie wiem, ktoś tu do mnie strzela, ja tylko odstrzeliwuję, bo ja nic nie widzę.
Wchodź do środka, w środku nikogo już nie ma.
Zabiłeś go?
Tak, zabiłem tego na wieży. Biegłem po kamieniu i go odstrzeliłem.
Zemdlałem, sześćset krwi, leżę w drzwiach. Fuck.
sześćset? No to raczej nie zdążymy.
Tak.
Bo...
osiemset czy czterysta. Fuck, szybko wstawaj, wstawaj.
osiemset, czterysta, sześćset.
Wstawaj. czterysta, czterysta osiemdziesiąt, sorry, chciałem powiedzieć.
<laughs>
To no. Jasna cholera.
Kurwa, musiał schować moje ciało.
Dobra, bandażuję się, zdążę, zdążę. Tak.
On skanuje przez ścianę.
Poszukaj może gdzieś przy ciałach będzie bloodbag.
On przez ścianę skanuje.
Tak. Dobra, żyję, żyję. Tak, żyję.
Trzeba powiedzieć, że,
Przeszukaj, cie... Przeszukaj ciała w środku. Bloodbag może będzie.
że glitchuje. Ty, ja wziąłem twój plecak tam, gdzie ja leżę, to może mogą być w plecaku
Co mi to da?
Ale kto glitchuje?
bloodbagi, jak miałeś.
Ej, drzwi kto zamknął?
Ej, oni... Oni.
Otwierać, od razu otwierać.
Otwieram. Ja tu dużo nie zrobię, ej.
Schowaj się trochę do kąta.
Ja już jadę, mam kilometr do was.
Ja, ja mam, ja mam oko tu na to wejście.
Widzisz drzwi? Widzisz drzwi?
Tak, widzę.
Ile my mamy tam w ogóle wejść do nich?
Dobra, ja się, ja robię bloodbaga. Robię bloodbaga.
Je, z dwóch stron czy z trzech?
Zamknę, no, zamyka, zamyka, zamyka. Otwórz, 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 otwórz.
Kurwa no. Zablokowane są? Dobra, otwieram. Patrz tam, bo ja robię bloodbaga.
Tak, tak, patrzę. Zamyka.
Nie.
Będzie się bawił z tobą.
Ta, zlutował mnie.
Nie idzie. Nie idzie, zablokowane były już.
Nie mam moich zwłok, musiał też się schować.
Zemdlałem.
Dobra, zalokowali drzwi.
No one były już zablokowane.
Czyli co, już nie wejdziemy tam, tak?
Aha.
Norbert, ty otwierałeś plecak?
Nie.
Ktoś koło mnie.
<laughs>
Dobra, mam sześćset metrów do was, spróbuję gościa zdjąć z haczety.
No dobra. On stoi w drzwiach.
Tylko że mają drzwi zablokowane, więc nie wejdziemy.
Dobra. Muszę sobie zrobić bloodbaga.
Ktoś brał M S R z tamtego sejfu przy Czerwonej Wieży, czy nie?
Dobra.
Gościu, gościu podchodzi.
Gdzie?
Co mówisz, Norbi?
Czy ktoś brał tą M S R z tamtego sejfu, co było otwarte?
Wiesz co, Adios?
Militia go wziął. Ją.
Kurwa.
Wylogujcie się na chwilę i niech sobie oni wejdą.
Nie, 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 nie.
I się <laughs> zalogujcie, jak już będą.
Nie, nie, czekaj, jeszcze nie.
Cio, cio, cio.
Możemy spróbować zlucić tyle, ile się da i pozabijać ich po cichu.
Tu jest. Tu jest ktoś.
Zabiłem go. To ja, to ja, ja, ja w choince, ja w choince.
I wtedy możemy wylogować.
Dobra, dobra, dobra. Ej, zróbcie tą grupę jebaną w końcu.
Zab- Zabiłem gościa na skałce.
To jest dowódcą, może nie ma dowódcy, to obojętnie kto zrobi.
Podchodził.
No, zrób.
Dobra, ja robię.
Rób.
Jest dowódca, bo oni przeżyli, ja zginąłem. Kiedy byłem dowódcą.
A...
Nieważne, czy jest dowódca, czy nie, ktoś niech zrobi szybko teraz. Dobra.
Helka leci.
To strzela.
To ja skanuję, bo tam strzela za ściany, to ja też postrzelałem.
No, on też skanował.
Dobra.
A jak to skanuję?
No on skanuje przez drewnianą ścianę, wiesz?
Przez drewnianą ścianę da się przestrzelić.
Aha.
Przez metal, przez metal panele też.
Liczy na farta, że trafi.
Dobra, ja mam tego, ja mam M K moda, jak on zacznie strzelać, to ja też będę do niego walił.
Okej, podchodzę do bazy. Jakby co, wiecie, jak mnie rozpoznać. Jeden wielki kurwa biały łeb.
Dobra, jeszcze robię jedną transfuzję.
Zaakceptuj zaproszenie i będziesz ten, bo na razie to
Bany rasista.
Aha, nie mogę.
zaakceptowałem chyba tylko, nie wiem. Ja widzę, że jest Norbert i ja jestem.
Nie, jeszcze są Adios i ja.
Nie dostałem jeszcze.
Ja, zało- ja założyłem. O.
Niby napisało, że przyszło, ale muszę poczekać.
A, ty założyłeś. To weź zaproś. Ja opuszczam tą grupę.
Znaczy ja dostałem, tylko że muszę poczekać, zanim się pojawi.
Zaprosiłem.
Z której strony koleś on skanuje?
Przed chwilą.
A to weź jeszcze raz.
Koleś?
O, tam, tam od tyłu, gdzie było otwarte.
Od tego wejścia, gdzie myśmy byli.
Dobra, to ja podejdę.
Adios ja nie mam.
Ty, Militia, uważaj tam na te tyły, bo on może na wieżę sobie wejść.
Adios ja nie mam tej grupy.
Mhm.
No czekaj, już cię... Wysz,
On mnie idiot.
Wali!
wyjdź, ale wyjdź z tamtej.
O!
Gdzie?
Gdzieś tam kurwa wali z daleka. Pobił mi tu mocno.
Z tamtej grupy jak wyjdziesz, to będziesz mógł wejść.
O, biegnie, biegnie, jest tuż obok mnie.
Wyszedłem stąd.
Wali do mnie, wali, zabił mnie. Kurwa mać. On stoi tam gdzieś kurwa przy krzakach i się kampi na to, żebyśmy się nie wychylili. Chyba na ciebie tam na skalę kampi, więc uważaj. Od strony jak się patrzysz na wieżę. Jak się patrzysz na wieżę, to tam koleś będzie siedział z bronią i strzelał.
Do C R wali. A C R S D.
No ma S D, więc uważaj. W ogóle cały gear ma kurwa koleś.
Cio, cio. Nie krzyczcie. Bo teraz trzeba słuchać każde ładowanie.
To ten, co mnie zabił.
On tu ładował broń za ścianą przed chwilą.
No to ten gościu, którego ten, który mnie zabił.
Dobra, jak otworzysz drzwi, to nie ma szans. Ja mu z tego pocisnę z M K moda, ale...
Tylko pamiętaj, oni mają trzy wejścia, albo cztery nawet, do bazy.
No właśnie, no. No ja widzę dwa. Widzę bramę i tutaj.
Ej, a nie można ich zabudować? Wejść?
Nie mamy czym.
Nie. Plot pola mają.
No, nawet gdyby to nie mamy czym. Czy jedno wejście teoretycznie szłoby zastawić M T V R-ką.
Gdzie jest Norbert?
Twoją broń biorę.
Moją?
No S V dziewięćdziesiąt osiem.
Aha, z tego, dobra. Ja tam do nich jadę.
Dobra. Ja mam D M R i M K moda jak coś.
<coughs>
Jakby był na wieży, to mogę też strzelać.
Ciebie tu zajebali z M czternaście ogólnie.
Kurwa, czemu moja postać ciągle biega?
M czternaście też mam.
Jestem na lotnisku jak coś.
Ty, to jest S U V. <laughs> A, kółka nie ma, dobra. Tak bym go postawił
Więc...
Tu są cztery suwy.
przy drzwiach.
Jak są te frontowe wejścia od garażu, to on gdzieś tam w choinkach się kampi, więc...
Ale tak bym go przy drzwiach postawił, nie?
Tak, tylko te suwy Axus są pozamykane. <laughs> Tak byśmy pozastawiali drzwi suwami.
Nie, ten jest otwarty, tylko że nie ma kółka.
No. To też nam nie pomaga.
Ja gdzieś tam klucz znalazłem w którymś ciele, więc...
Właśnie był, no. Bo ja też go
Może od L B K.
No, tak ja chyba wziąłem, ale umarłem na zewnątrz, więc też problem.
przeglądałem.
Aha. <laughs> Okej.
A to po co ty w ogóle wybiegłeś?
No bo kurwa gonił mnie haczetą, próbowałem dodżować.
Ktoś strzela.
To ja na lotnisku.
Dobra, bo wiem, bo ja jestem na lotnisku, żebyś mnie nie zastrzelił.
A ja jestem w Gili teraz, adios, jak coś, nie?
To weź wyjdź, opuść grupę tą, którą miałeś.
Spoko. Ciebie mam opisanego.
A, no to szło.
I... i...
Ktoś strzela tu niedaleko.
Znowu ja?
Dobra, już jestem w grupie.
Ktoś podchodzi, bo było strzał słychać od strony naszej bazy.
Ja jestem w Soldieru.
Też mam soldier.
A ten koleś, koleś co skanował, to z której strony był?
Z tyłu, tam gdzie było otwarte.
Tam przy tych drzwiach.
Ale te drzwi od której strony, bo nie wiem gdzie one były.
Od zewnątrz.
Od strony bazy tej wojskowej na dole.
Od strony bazy wojskowej.
Okej.
Co jest?
Uuu, X M dwa tysiące.
Czyli tam gdzieś koleś siedzi?
Tak, tak, tak. Niedaleko drzwi.
Ja nie mam kurwa amunicji.
No, jest, ja tutaj pozgarniałem te.
Co to było?
Co to jest twoje kurwa S V?
Tak.
Aha.
O, tu jest ten, tu jest ta piła, tu jest.
To ją rąb!
No ale ja jestem w środku, więc co mi tu, po co mi to?
Ściany idzie? Rozwalić?
Nie, no idzie, idzie.
Tą drewnianą?
Idzie. Jak mi starczy paliwa, to wszystko nią rozwalę.
Ścianę rozwalimy i jest ten. Jesteśmy ustawieni.
B K zabili kogoś.
Bo będziemy mogli wchodzić.
No możemy rozwalić.
Z zewnątrz skanuję.
Do mnie.
Gara nawala.
On jest zaraz tutaj, kurde.
Kurwa, nie mogę beacona postawić. Fuck, czemu? Ej, serio, nie mogę postawić kurwa znaku.
Adios.
Nie wiem gdzie jest.
Ej, cicho, cicho, Damian. Bo on tu jest pod murem gdzieś.
Kurwa, przed samym tym. Ach, on był na skałkach. Czekaj, zaraz wam podam kordy.
Siemano, party, siemano. Nie, to ja, Genix, otworzyłem tą wieżę. Byłem tam na początku, jak tu wbiliśmy.
Ale co to te skały przy ich bazie?
Tak, na skałkach tam ktoś siedzi.
To zaraz nie będzie siedział.
Muszę kurwa.
Kurwa, co ta moja postać robi? Oby kurwa gdzieś dobrze się zaśpiewało.
Dobra, widzę, że nikt nie zauważył, że byłem Z W. Musiałem się odlać, bo normalnie zaraz zawał kompa. Miał chłodzenie wodne.
Zawał kompa?
Chłodzenie wodne, kurwa.
Kurde, ja bym podbiegł do tego ciała, które zabiłem. Może granaty ma.
Nie, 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 nie
Nie ma
Ale
ruszaj.
co.
on przy skałach leży.
Ruszaj się, my już tam idziemy.
Przy których skałach? W środku bazy?
Tak.
Dodajcie do grupy.
Nie, może lepiej nie.
Ten, który ciebie tam podchodził.
Ja idę z tyłu od was do bazy.
Dara, podasz kordy tego?
Tego kolesia?
Ta.
Adios, masz G P S-a?
No, każdy ma.
No, e, podaj kordy.
No.
<laughs> Swoje, teraz, aktualne.
A, chyba, chyba, że
Zielona Góra.
Te
tak. To nie mam.
Punkt biały.
siedemdziesiąt trzy sto sześćdziesiąt sześć.
Koleś był gdzieś na skalce na siedemdziesiąt cztery, sto sześćdziesiąt osiem. Stamtąd gdzieś strzela do mnie.
siedemdziesiąt cztery, sto sześćdziesiąt
No to tam.
No to ja jestem tutaj, widzę go, widzę go, jest, jest, widzę go.
osiem, no. Zabij.
Zabij go, skurwysyna, zanim ja tam dojdę.
<laughs> Norbert zrobi coś gorszego.
Może mnie w zieloną zespić? Na zielonej?
Ej, w ogóle siatki nie ma na lotnisku. Co się stało z tą siatką?
Żyje.
Dziękuję.
Nice, nice.
Ładnie.
Dawaj mi jego gir, bo ja nie mam broni na krótki dystans.
Na skale leży.
Super. Ej, to jak? Yy, rozwalamy tą ścianę jedną?
No próbuj, próbuj.
Ta, rozpierdalaj ją, a jak nie, to jak oni wyjdą?
Próbuj, żeby dało się tu wejść.
Ale to Adios musisz mnie osłaniać, nie?
Ty jakieś mam bugi w ogóle, że mi kurwa ciągle postać znika.
No ja, ja tu pilnuję od jednej strony wejście. Nie ogarnę całej bazy, <laughs> za duża jest.
No spoko, spoko. Nie mówię o całej bazie, ja tam gdzieś pod ciebie podejdę.
Spoko. Spoko, Gromek. Nie, niech se nasze pojazdy niszczą, przecież my tam mamy co, trzy suwy?
Ej, chyba że tu... Chyba że tu otworzę przy tym wejściu, co? Ej.
Mówisz?
Bo tu jest taki ten, tu jest taka fajna ta, nie? Takie fajne wejście do tutaj przy tej bazie.
To spierdol byle jakąś ścianę.
Jakbym tą ścianę rozwalił.
Norbert, ty wziąłeś tam jego T T.
Ta.
<laughs> P W.
Gromek yy, sugeruje, że oni mogą siedzieć w naszej bazie. <laughs>
To co, ją nic tam nie zrobią.
No, mogą.
No wiem. Chyba że nie było pozamykane.
Ich baza jest bardziej wypasiona.
A, a sejfy...
O, fuck.
Strzela.
Jak dostałem przez ścianę?
No zeskanował cię.
Kurwa. Ej, sześć sekund, no i tyle.
A... Nie wiem, czy- nie wiem, czy wiesz, ale widać y, ten.
No wiem, no ale...
On tutaj pod M T V R-ką leżał, pod M T V R-ką leżał.
Ale ja leżałem ten... Ja leżałem...
Zawieź.
Ja stałem za tą, za cinderblokową.
Może nogi ci widział czy coś.
To strzela jeszcze.
Nie. Zabijesz go, Prymus, tak?
Tak, za tobą leżał, o tu jest, tu jest, tu jest.
Okej.
Gdzie?
No to teraz Prymusek się tam sieci tam.
Kurwa, był, z tyłu za M T V R-ką.
Zabicie?
Z tyłu za M T V R-ką, tak, zabił mnie. Dostał, dwa razy dostał, widziałem pod szyję, ale kurwa żyje jebany.
To uważaj, Adios.
Cio, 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 cio. O.
Ja tam jadę.
Za plecami M T V R-ki był.
Ja go kurwa nie widzę nawet.
Ktoś kogoś zabił chyba.
Był pobieg dookoła bazy naokoło.
<laughs> Ale go zeskanowałem przez drewnianą ścianę.
On nie był pod M T V R-ką, kurwa.
Z tyłu za nią. W choince.
No nie! Nie!
<laughs> Ej.
On był pod ścianą.
Ej, on podbiegł dosłownie pod tą ścianę, przy której ja byłem i zaczął się bandażować. <laughs>
Może zrobimy z nimi ugodę, napiszemy do nich, że jeżeli otworzą nam drzwi, zbierzemy się wszyscy, to im zostawimy tą bazę i nie będziemy się na nich kampić.
Kto zabił Norberta?
A, a co im to ten zrobi, że my się tu
Hmm?
Te.
postrzelamy?
Nie wiem, po prostu pójdziemy sobie w spokoju i zbierzemy giry.
Ktoś przyjechał z naszych teraz pod bazę rowerem?
Ja.
Zapraszam wszystkich, bo nie jesteśmy na tym, na bieżąco.
Dobra, ja ze dwóch.
<clears throat>
Mnie nie zapraszaj, bo ja się zabijam.
Mhm.
dziewięć kilometrów, więc...
Ja szedłem... Ja szedłem od strony lotniska, zabiłem tego gościa na skałce, przyszedłem tam militia, ty ciąłeś tą piłą, a gość pod M T V R-ką leżał, rower-, rowerem przyjechał, nie?
No. No dobra, dobra, ale ściana już jest trochę spiłowana.
Zabiłem tego gościa, zabiłem tego
Że...
Ej, wsiadł do, do tego, do samochodu wsiadł.
gościa,
Kto to wsiadł do samochodu? Do F T V.
Zabijaj, zabijaj.
Zabij.
Wsiadł w środku siedzi.
Zabij, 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 ale...
Zabijaj.
odwróciłem się i gość stał z tyłu za M T V R-ką.
Jaki samochód?
Czyli za tobą, Norbert, on biegł.
Nie mogę go zabić, bo jest w środku.
Ale w środku w bazie?
Nie, w M T V R, w tym, w ciężarówce.
No to zabij go w środku przecież.
Wal do niego.
Mam za słabą broń. Na Stanagi i jeszcze S D.
Ale może, może się przebijesz.
No to jak? Stanagi dobre. Dawaj, próbuj.
No ja ze Stanagów teraz dwóch zabiłem, nie?
Z, tył, z tyłu siedzi czy gdzie?
No, próbuj, próbuj.
Przodu.
Okej, ja podchodzę z prawej strony. Odjeżdżę.
O, ucieka, ucieka, podje-, odjechał.
Mhm.
Odjeżdża. Walcie w tą ciężarówkę.
Tam nic nie ma w środku jak coś w niej.
Ale walcie.
Ale pewnie zebrał kurwa cały lód spod bramy i se pojechał.
Może e, w silnik, w silnik, czerwony silnik. Czerwony silnik, ładujcie w silnik.
Zgaduję, że pewnie cały lód spod bramy zebrał.
No ma czerwony silnik, więc jak rozwalicie auto, to, to się nic nie zrobi z tym.
A ja zacząłem do niego strzelać i wiesz, i on się wypłoszył.
Jeśli drzwi są zamknięte, to z zamkiem kurde nic nie zrobię.
Widziałem tylko, jak wsiadał.
Ja tu jestem rada, jak coś. Kurwa, do mnie strzelają.
Podjechał od frontu chyba.
Jest tutaj.
M T V R-ą wjechał...
To ja jestem. A, to ty, to ty, dobra, dobra, nie strzelam.
Ej, on nie wjechał do środka M T V R-ą?
Ja nie mogę się ruszyć.
No to uważaj tam.
Nie, krąży. Dookoła.
Kurwa, coś mi się stało, ja się nie mogę ruszać. On dopiero. Zamknięte drzwi są. Ty, wjechał tu z powrotem. Wybuch.
On wybuchł?
Sa- samochód wybuchł, no.
Aha, nice.
Ty, ktoś do mnie strzela. Jak on do mnie strzela? Skąd, kurwa?
Oni z dwóch stron z tego co słyszę.
Z dołu, z dołu. Walą stamtąd.
Gara zaproszenie poszło.
Nie mów stamtąd, tylko mów kurwa skąd.
czterysta metrów.
Walą teraz z tej drugiej strony, od strony czerwonej tej.
Norbert Prymus Militia poszło.
Mi nie wysyła, ja się zabiję.
I Damian poszło. Wysyłam wszystkim.
Ja ci dopiero powiem kiedy.
Z dwóch.
Ale nie mogę do was wejść teraz. Jest dziura.
Mm, Gdzie chcesz wejść?
Nie ma dziury.
Do bazy nie wejdziesz. Zamknęli ją.
Aha.
No. Chyba że podejdziesz pod ścianę i spróbujesz moje ciało.
Dobra, Radek, uważaj, bo koło wraku ciężarówki jeszcze jest jeden.
Wiesz, tutaj jest teraz walka o ten cały lód pod, pod, pod tymi drzwiami. Jest mnóstwo ciał, mnóstwo lutu. Oni tam w ogóle mieli
No tam kurwa leży taki lód, że to chłopie.
Hejo!
wszystkie bronie ze sobą tak spakowane, jakieś
Siema.
Nie ma, nie ma czasu na hejo.
M sto dziesięć i chuj go wie.
Gramy, gramy, Denis.
<laughs> Siema.
Wbijaj na full speedzie, rozwalamy B W U K w bazie.
Siedzimy w, siedzimy w ich bazie.
No.
Oni chyba mają kilka baz, bo jak oni
W, śr- w środku.
Tak.
przyszli cali wylutowani, to aż trochę dziwne.
Co ty? Pierwszy barak i jesteś wylutowany.
No właśnie.
No.
Przecież ja to samo zrobiłem, przyjechałem ze snajperem od razu.
Ktoś się bandażuje koło mnie, ktoś się z was bandażuje?
Lepiej by było. Jakbyśmy tak mieli trochę więcej osób, tak z trzy dodatkowe, by ogarniały, ogarniały właśnie
Zabij. Jak, jak nie odpowiada, to zabij.
Zabij Radek.
lotnisko z, przed tymi Bambi.
Ale ja nie słyszałem tylko.
No dobra, ale jak kogoś zobaczysz, to zabij.
No ja teraz na przykład tego gościa zabiłem, bo podszedłem i widzę, że ktoś jest, a nie ma znacznika i mówię, pierdolę, strzelam. Nie ma
No i od razu
Biegną,
znacznika, no to...
nawalaj, no nie ma co.
biegną, biegną.
Ej, wyślijcie mi zapro... Adios.
Już.
Biegnie, biegnie. Widziałem, gdzie koleś biegnie do wejścia, musicie uważać.
O.
Okej.
Mam pytanie, jak byście się tam znaleźli?
Przypadkiem.
Yy, gościu otworzył drzwi, jak Damian był pod nimi. I wbił do środka, zastrzelił typa i wiesz, mieliśmy otwarte drzwi, nie?
O kurwa, jest przy...
Zaczęliśmy wchodzić, zabijać i tak dalej.
To ja może kulką podlecę.
Masz?
No mam.
Ej, to mamy tego, helkę.
Ach, dobili mnie.
Ja mogę...
Dwóch ich jest, dwóch ich jest tutaj.
Mogę itemy przewozić.
To spróbuj tam podlecieć, wyciągnąć jakiś dżir z środka i odlecieć.
Słyszę strzał, ale nie wiem gdzie. Gdzie oni są?
Kto mnie zabił? Pokazało się?
Nie.
Nie, nic.
Nie.
Zaczekam, aż otworzą drzwi.
No.
Mo- ale wiedzą, że tu jestem, bo zeskanowałem tego jednego.
No wiedzą, wiedzą.
No i przez mur se będą zaglądać.
Mhm.
Ja mam M K moda, więc można skanować.
Ale tam cię nie, tam cię nie widzą. Ale oni też mają M K mody i to dużo. Do mnie trzy strzelały M K mody. Ale tak średnio ogarniają dzisiaj.
A wczoraj ogarniali?
No.
Nie.
Oni mieli po prostu kurwa farta, tyle. Myśmy ich kurwa normalnie niszczyli, jakby nie to ich głupi fart. Teraz widzieliście, co się stało. Byliśmy im kurwa do bazy. Teraz wczamy im na ogródek.
No. No, nie, nie do końca, bo w sumie tylko Adios tam siedzi cały czas.
No tak, zdejmują nas, no parę błędów też my popełniliśmy.
No ale my też ich zdejmujemy te dużo, znaczy no, nie.
No tak, jasne.
Głównie Norbert i Prymus na razie. Norbert to tam nieźle przykoksił te z tej Białej Góry.
A ja? <laughs>
Dobra, no. Ale ty z
Ja...
Ta M T V R K w ogóle rozwalona widzę.
Białej Góry z tysiąca dwieście metrów nie zabijałeś.
Dobra, są w środku. Widzę, jak jeden biega.
Okej.
Są, są, bo tam ich dwóch jest.
Z dwóch stron będą mnie podchodzić.
Okay.
Chyba zamyka i otwiera.
Ja jadę przez lotnisko jak coś. Nie strzelajcie do mnie. Na rowerku.
Ciekawe, czy zamknęli wej- wejście, jak wyszli.
Tak. <laughs> Jasne, jeden kurwa strzał.
A zabijesz jednego?
A ty go zabiłeś też.
Tak. A, to drugi. <laughs>
Tak.
W momencie, kiedy wyskoczyłem na tego pierwszego. Dobra, mają bazę z powrotem.